Siemanko, siemanko kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj znowu z siłowni. Nie wzięłam ze sobą znowu kamery, ale i tak te przebitki z siłowni robię takie bardzo krótkie, więc chciałam się tylko przywitać i powiedzieć, że dzisiaj kolejny aktywny poranek, na którym spalam kalorie. I teraz jestem na rowerku stacjonarnym i zrobiłam 20 minut, jeszcze pobiegam sobie na bieżni przez 20 minut i potem jakieś ciężary i myślę, że to będzie idealny początek dnia. Kolejne ćwiczenia zrobione, zaliczone, kolejna sesja na siłowni. Tym razem, kochani, zrobiłam godzinę 20 cardio tylko robiłam. Później może zrobię sobie wieczorem trochę ciężarków, bo nie miałam totalnie ochoty. Zrobiłam 7500 kroków i co? Zrobiłam 50 minut na bieżni i resztę na rowerku. I czuję się naładowana, teraz czas wziąć prysznic i dzisiaj chcę trochę popracować nad odcinkiem scenariuszowym, bo dawno już nad takimi odcinkami nie siedziałam, a coś czuję, że właśnie tego potrzebuję dzisiaj. Dzisiaj piękny dzień, kolejny z piękną pogodą. Już się korek zaczyna robić. Wszyscy wjeżdżają na skrzyżowanie, pomimo czerwonego światła. O. Kochani, nareszcie wróciłam do nagrywania z miejsc coworkingowych i dzisiaj, o, jak możecie zobaczyć po mojej twarzy, to trochę się dzisiaj ciepło zrobiło, mam wrażenie, no, trochę się dzisiaj ciepło zrobiło, codziennie jest ciepło, ale mam takie wrażenie, że z dnia na dzień robi się coraz cieplej i dzisiaj to nawet się śmiałam, że mam takie wrażenie, jakby było 10 stopni cieplej niż wczoraj, ale wczoraj też były upały. Nareszcie wróciłam do miejsc coworkingowych. Podjechałam dzisiaj do restauracji, która nazywa się Tribal, to znaczy to restauracja, no w sumie trochę restauracja też jest. Ja sobie na razie zamówiłam kokos i kawę. Jest dopiero godzina 1, więc jeszcze nie jadłam mojego śniadania, bo robię sobie intermittent fasting, tak jak ostatnio wspominałam, ale koło drugiej sobie wezmę bowla warzywnego i postanowiłam, że muszę popracować w końcu nad odcinkami scenariuszowymi, więc wzięłam ze sobą komputer i robię teraz research i mam nadzieję, że uda mi się znaleźć jakieś ciekawe historie, o których będę mogła Wam opowiedzieć. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć jakieś takie historie true crime, ale bez śmierci.
Jakieś oszustwa albo prawie śmierć, ale jednak nie, jakieś takie bardziej pozytywne, bo jak kiedyś nagrywałam odcinki z True Crime, to mnie to przygniatało po prostu. Muszę się Wam też pochwalić, bo jest godzina, no właśnie, tak jak mówiłam, dopiero pierwsza, a ja mam 8500 kroków na liczniku i ponad 770 kalorii aktywnych spalonych, więc dzisiaj jest dzień pełen sukcesów i dzisiaj jestem bardzo, bardzo zadowolona, że mogę właśnie stąd nagrywać. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Wzięłam ze sobą mikrofon bezprzewodowy, ale zapomniałam wziąć kabel do niego. Muszę znowu zacząć nagrywać z mikrofonem bezprzewodowym. Dzięki temu będziecie mnie głośno słyszeć, a ja nie będę musiała się martwić, że komuś przeszkadzam, no bo tutaj ludzie też pracują. Ale to jest takie miejsce, że ludzie też ze sobą rozmawiają. Jest basen też. Mogę Wam pokazać na szybko. O, tam za mną z tyłu jest, nie będzie tego widać, ale musicie mi uwierzyć na słowo, postaram się Wam później zrobić przebitki. Jest basen, jest stół bilardowy. Jak ktoś ma ochotę, to tutaj jest też hostel, więc można się zatrzymać. I co, jest jedzenie, napoje są, jak ktoś ma nawet ochotę, to jakieś drinki, aczkolwiek ja dzisiaj zostaję tylko na kokosie i na kawce, na zdrowo. A później mam fajny w sumie wieczór, bo mam terapię, a potem mam spotkanie z dziewczynami, które prowadzą swoje własne biznesy, które są swoimi własnymi szefami. Nie wiem do końca, jak to powiedzieć, bo po polsku to się tłumaczy jako przedsiębiorca, ale po prostu entrepreneurs. Więc spotykam się z dziewczynami, które same się tutaj utrzymują, pracują zdalnie i jestem ciekawa właśnie nowych ludzi. Więc dzisiaj poznam nowe dziewczyny, mam nadzieję jakieś fajne, inspirujące. Idziemy razem wspólnie do restauracji. Z tego, co widziałam, to będzie nas siedmioro, siedem dziewczyn przychodzi. Się zapętliłam, nie wiem czasami, jak coś powiedzieć po polsku. Ponad 10 lat, ja nawet nie wiem, ile ja lat mieszkam, 15 lat, 16 lat poza granicami Polski, to i tak wam powiem, że jeszcze się cieszę, że jestem w stanie całkiem sprawnie mówić. Siadam do szukania jakichś interesujących spraw, które będę mogła wam niedługo przedstawić. I pomimo tego, że powiem wam, że ostatnie 3 dni są dla mnie ultra ciężkie psychicznie, ale takie ultra ciężkie, to się nie poddaję, wstaję codziennie i zmuszam się do tego, żeby pójść na siłownię. Dzisiaj się zmusiłam do tego, żeby pracować poza domem, no i jakoś tak od razu nałożyłam makijaż, ubrałam się ładnie, ułożyłam sobie, ułożyłam to za dużo powiedziane, wysuszyłam sobie na szczotce włosy i mam takie wrażenie, że jest plus 30 do energii i samopoczucia, może plus 50 nawet. <laughs> Jejciu, chyba z godzinę zajęło mi wybranie tematu, o którym chcę dzisiaj nagrywać odcinek, ale w końcu znalazłam. Dzisiejszy odcinek nie będzie poświęcony jednej historii, znaczy nie dzisiejszy, tylko ten odcinek, który będę nagrywać, o którym piszę scenariusz, nie będzie poświęcony jednej historii, tylko będzie poświęcony jednej osobie, amerykańskiemu youtuberowi. Pewnie o nim słyszeliście. I teraz właśnie piszę sobie scenariusz, przeglądam filmy, przeglądam różne strony internetowe, żeby wszystko ładnie uporządkować i żeby mieć to ułożone Tak jak należy, żeby ten odcinek był ciekawy. Jak coś, to o Nikocado Avocado będę nagrywać, więc piszę teraz sobie tutaj scenariusz. W ogóle ciekawe są te odcinki, o których piszę scenariusze, bo często są takie dylematy moralne. Na przykład ten odcinek, o którym dzisiaj piszę, dotyczy kolesia, który chciał nagrywać zdrowe, lifestyle'owe vlogi, pokazywać dietę wegańską, ale nie miał żadnych wyświetleń, więc musiał zmienić swoją koncepcję i koniec końców w ogóle przestał być weganinem i zaczął jeść mięso, zaczął się obżerać niesamowicie, przytył, jest mega niezdrowy, pokazuje dramy, takie to trochę jest jak patostreamy, tylko to nie są streamy i z jedzeniem to jest powiązane. Więc teraz taki dylemat się pojawia. Jak zaczął chorować i pojawiły mu się jakieś problemy zdrowotne, to teraz co zrobić? Czy przestać i przestać zarabiać pieniądze, bo on wcześniej nie miał wyświetleń, a potem jak się stał kontrowersyjny, to zaczął mieć wyświetlenia, zaczął zarabiać gruby hajs, więc teraz co wybrać? Zdrowie i fizyczne i psychiczne, czy kasę i rozpoznawalność? No właśnie, no to o tym będzie ten odcinek, do którego piszę scenariusz. I powiem wam tak, zamówiłam sobie jedzenie, zamówiłam sobie takiego veggie bowla, czyli taką michę z warzywami i z tofu. Także nie mogę się doczekać, bo jestem bardzo głodna, bo się zagapiłam, jest godzina 3. Chciałam zjeść wcześniej. Ja w ogóle za pół godziny będę wychodzić niestety, bo muszę jechać na terapię moją, w sensie do domu muszę wrócić. Więc jak zjem jedzenie, no to od razu spadam stąd. Pokażę wam jeszcze, co dostanę do jedzenia. I tak mi się dzisiaj ładnie rzeczy poukładały, że z jednego miejsca jadę w kolejne, w kolejne, w kolejne. Jakby cały dzień mam wypełniony po prostu po brzegi. Bo tak jak wam mówiłam, po terapii to godzinka i jadę na spotkanie z tymi dziewczynami, które pracują zdalnie, także spoko. I cieszę się, że dzisiaj pracuję z tego miejsca. Pomimo tego, że i tak mi jest ciężko psychicznie, to jest lepiej niż gdybym siedziała w domu. I chyba o to chodzi, żeby właśnie wykonywać jakieś kroki ku temu, żeby było lepiej, nawet jeżeli nie jest super, to żeby było chociaż trochę lepiej. Dobra, rozgadałam się tutaj trochę. Chociaż w sumie wiecie co, bo chciałam powiedzieć, rozgadałam się trochę, będę ludziom przeszkadzać, ale są inni ludzie, którzy są zdecydowanie głośniejsi. A też jeszcze powiem wam, że dostaję strasznego kopa motywacyjnego, jak tutaj siedzę i pracuję, bo wszyscy siedzą w pracy. I widziałam, że niektórzy siedzą i pracują nad filmami na YouTube i edytują te filmy, inni siedzą nad filmami na chyba Instagram, bo widziałam, że były takie pionowe filmy, albo może na TikToka. Jeszcze inni pracują w digital marketing, czyli w marketingu online. Także można tutaj ciekawe zobaczyć pracę i ciekawe zawody. No i co, 15 lat temu to nie byłoby możliwe, żeby całe miejsca były wypełnione ludźmi, którzy pracują zdalnie w innych państwach, a mieszkają sobie w takim malutkim raju.
Ale powiedziałam raju i chciałam dodać komentarz, że ale ostatnio ten raj nie był dla mnie rajem. Ale to tylko dlatego, że problemy się pojawiły niezwiązane z tym miejscem. Natomiast muszę sobie przypomnieć, dlaczego tutaj mieszkam i jak dużo radości mieszkanie na Bali mi daje. I ostatnio właśnie coraz więcej sobie przypominam, na przykład chodząc prawie codziennie po plaży. Dzisiaj nie pójdę na plażę, ale to dlatego, że dużo roboty jest do zrobienia. Trudno. Dzisiaj sobie wyrobiłam kroki na siłce. Jeszcze muszę dobić 1500 kroków, żeby przebić 10 tysięcy, żeby statystyki się zgadzały na zegarku. Zobaczcie, dostałam moją michę i wygląda całkiem okazale. Tutaj mam słodki ziemniak. Tutaj jest jeden sosik, drugi sosik, to jest chyba tylko oliwa. Czerwony ryż, quinoa i tofu i brokuły. Także bardzo zdrowe dzisiaj jedzenie. No, a tutaj mam część scenariusza, nad którym pracuję, a tak wygląda miejsce, w którym dzisiaj pracuję. Tam jest dużo stołów, ja tam chciałam w ogóle siedzieć, ale niestety nie było miejsc. A tutaj jest basen z taką, może nie dżunglą z tyłu, ale z dużą ilością zieleniny z tyłu. W ogóle tu jest fajne, bo na tym regale jest bardzo dużo gier różnych. Jest Catan, jakie tutaj jeszcze gry znam, Ryzyko, jakaś fajna gra, która nazywa się Fact or Crap. Będę musiała sprawdzić, co to jest za gra, ale wygląda ciekawie. Tam też są książki. Nie chciałam teraz nagrywać, bo ktoś przechodził. Tam też są książki, które można sobie pożyczyć do poczytania. I mam nadzieję, że następnym razem to w sumie tutaj mi się uda usiąść. Tu jest taki rząd różnych stołów. Jest troszeczkę bardziej wygodnie, bo ja teraz pracowałam tak, że mój komputer jest niżej niż ja siedzę, więc siedziałam z komputerem na kolanach. Ale trudno. I tak jest całkiem wygodnie. No i przede wszystkim atmosfera jest taka, że nakręca do pracy. A tam zobaczcie, kolesie stoją z kijami, bo tam jest stół bilardowy, też można pograć. Tutaj jest bar. A z tamtej strony, ale nie będzie teraz widać, jest restauracja. Nie widać pewnie teraz. O, dobra, widać kawałeczek. No, to z takiego miejsca dzisiaj pracuję i takie jedzonko dzisiaj będę jadła. Skończyłam moje dzisiejsze pracowanie w biurze. Co prawda to nie oznacza, że kończę totalnie moją pracę, ale zawijam się stąd, bo za 20 minut mam terapię, więc mam nadzieję, że zdążę, bo tak trochę na styk jadę. Napiszę mojej psycholog, że może zaczniemy za 5 minut później. Muszę teraz zapłacić za moje jedzenie. Chyba nie wyszło zbyt drogo, ale jestem najedzona i zadowolona. Zapłaciłam 140 tysięcy. Sampai jumpa. <laughs> Bye bye. <laughs> Zapłaciłam 140 tysięcy za kokos, kawę i lunch. Bardzo jestem zadowolona. Następnym razem przychodzę tutaj znowu popracować, ale się cieszę, mój skuter jest na wyjeździe, także nie muszę go nigdzie przepychać. Zobaczcie, jakie cmentarzysko skuterów. Tutaj całe pola skuterowe za mną. Jedziemy do domu. Szybko, szybko, żeby się nie spóźnić.
Jak zawsze na Bali wszędzie korki, zobaczcie. Ciężarówka zaparkowała sobie w poprzek. Będą teraz otwierać gruz, wysypywać, a ja się spieszę. I niby mogłabym pojechać naokoło, ale tam będzie jeszcze większy korek, bo bym musiała dojechać do głównej ulicy. No ale nie wiem, wszyscy zawracają. Fajnie, że tak sobie tutaj przyjeżdżają, co nie? I blokują całą drogę. A wystarczyłoby, że chociaż trochę by pojechali w lewo, to bym mogła objechać tą ciężarówkę z prawej strony. No ale się nie uda niestety. Dlatego na Bali ludzie się spóźniają. Piszę do mojej psycholog, że będę spóźniona niestety. Oni nie mogli tego otworzyć, to dlatego tyle trwało. Cegłą walili w tył, bo nie mogli tego otworzyć. Kurde, dobra, zostaję tutaj. Mam nadzieję, że zaraz odjadą. Nie wiem, ile czasu taki piach się zsypuje. Ale widzicie, na Bali nigdy nie jest nudno. Zawsze jakimiś rzeczami mnie ta wyspa zaskoczy. Niestety nie zawsze są fajne te rzeczy. No to niech ziomek podjedzie trochę do tyłu, trochę do tyłu, to tam z prawej strony zrobi się taka mała przerwa, żeby wjechać. Ale chyba za dużo sobie wyobrażam w swojej głowie. Nie wiem, czy tędy przejadę jednak. Skończyłam właśnie moją sesję terapeutyczną. Trochę nos czerwony od płakania. Analizowałyśmy dzisiaj z moją terapeutką dosyć sporo takich trudnych kwestii, które ostatnio mnie męczyły. I cieszę się, że w ogóle czasami mogę z siebie te rzeczy wyrzucić. No i właśnie dzisiaj stanęło na takim wniosku, bo uczymy się, ja się uczę, jak sobie radzić z niektórymi sytuacjami. Jakby wiem, czym większość rzeczy jest spowodowana, ale ciężko jest mi czasami ogarnąć, jakimi narzędziami się posługiwać. Nie umiem znaleźć tła tutaj nigdzie ładnego. Może tutaj będzie chociaż w miarę ładne. Nie wiem, co mi się z tymi włosami wydarzyło. Muszę się nauczyć, jak korzystać z różnych narzędzi i dostałam teraz pracę, żeby podjechać do sklepu, kupić sobie jakiś notatnik. Jak to powiedziała moja psycholog, kup sobie jakiś taki ładny notatnik, do którego będziesz sięgała z przyjemnością. I w momentach, w których mnie dopada smutek, w których mnie dopada taka samotność nie do ogarnięcia po prostu, to zazwyczaj wieczorami się dzieje, gdzie po prostu jest mi strasznie ciężko spać nawet, to żeby właśnie wyrzucać z siebie te rzeczy, zwłaszcza w momentach frustracji, żeby wyrzucać z siebie te wszystkie myśli i żeby zapisywać je na papierze.
No to jest coś, co ja wcześniej praktykowałam i to przerwałam w momencie, jak wróciłam chyba z Australii. Wtedy mi tak siły opadły, że po prostu zarzuciłam wiele rzeczy, porzuciłam wiele rzeczy, które robiłam wcześniej. A to niedobrze, więc podjadę teraz chyba do papierniczego, jeżeli mam jeszcze czas, bo za godzinę mam spotkanie z dziewczynami. To może po drodze na spotkanie z dziewczynami podjadę do papierniczego i postaram się kupić sobie taki ładny notatnik, gdzie będę mogła sobie zapisywać moje różne przemyślenia i postaram się uporządkować sobie te wszystkie moje rzeczy, które w głowie mnie tak po prostu strasznie stresują. Ostatnio za dużo rozkmin mi się włącza. No i tak jak Wam mówiłam, dochodzę, wychodzę sobie z domu, tam spaceruję, ćwiczę, dbam o tą taką higienę taką naokoło, o którą mogę zadbać. Też dzisiaj to, że zrobiłam sobie makijaż, pomalowałam usta, jakoś tak sprawiło, że poczułam się taka bardziej zorganizowana i miałam większe takie poczucie, że trzymam to życie za rogi, bo ja mam takie poczucie, że wszystko się dzieje tak bezwiednie i że ja nie mam wpływu na to, co się dzieje dookoła mnie. I jest dużo rzeczy, na które nie mam wpływu, ale jest dużo rzeczy, na które mam wpływ, więc takie poczucie, że wszystko tak wymyka się wam między palcami, jest straszne po prostu, okropne jest to uczucie. I dzięki temu, że tak trochę ogarniam bardziej te rzeczy tak dookoła siebie, zrobiłam dzisiaj pranie jeszcze, to mam takie większe poczucie sprawczości w tym moim życiu nieszczęsnym ostatnio, od 2 lat tak naprawdę, więc no dobre i to zrobię sobie lekką kawę i za pół godziny jadę na spotkanie z dziewczynami i tak jak się cieszyłam, że poznam nowych ludzi, tak teraz zaczęły mnie takie dopadać obawy, że a co jak nikt mnie nie polubi, a co jak to, a co jak... Nie wiem nawet za bardzo, jakie ja mam obawy w tej mojej głowie, ale po prostu muszę się ich pozbyć. Zapiszę je sobie, słuchajcie, co prawda nie na papierze, ale zapiszę sobie te moje obawy w telefonie i to będzie taki pierwszy krok, żeby kontrolować nie tylko mój makijaż, ale też to, co siedzi mi w głowie. Dobra, idę, kochani, zrobić sobie notatki. Podjechałam właśnie do księgarni, więc mam nadzieję, że tutaj będą mieli notebooki, że będą mieli po prostu takie zeszyty, w których będę mogła sobie coś zapisać. Uwielbiam to uczucie, kiedy wchodzę tutaj. Ale pachnie księgarnią. Kocham zapach papieru. Mogłabym tutaj sobie siedzieć godzinkę i wąchać tylko. Tutaj mają jakieś gry, a tutaj są zeszyty. Więc ten jest trochę za duży, jest ładny, ale miałam na myśli, myślałam o jakimś takim mniejszym trochę. O, ten wygląda już tak bardziej porządnie, trochę jak książka. Zobaczcie, jakie fajne tutaj tygrysy. I tutaj jeszcze są też.
Tu są jakieś mniejsze, ale kolory są brzydkie. No nic, będę musiała się przełamać i wziąć kolor, który mi chyba nie pasuje, bo te małe są fajniejsze, bo do torebki mi się zmieszczą zawsze. Te są chyba też mniejsze jeszcze. Zastanowię się i dam wam znać. A zobaczcie, jaka ofiarka w księgarni z jakimś wafelkiem chyba. Kupiłam w końcu taki mały notesik, jest wielkości mojej dłoni, ale drogi cholernie jest, dlatego że 164 tysiące zapłaciłam, plus długopis 30 tysięcy, to zapłaciłam dzisiaj za moje terapeutyczne rzeczy 200 tysięcy, 60 zł za zwykły notesik i długopis. No ale warto, warto. Zobaczcie, już się zrobiło ciemno na dworze. Zachód słońca prawie, a jaki ładny widok teraz jest. Tak, jeszcze jest trochę jasno, ale już jest ciemno. 10 minut do mojego spotkania, więc idealny czas. Dojadę sobie w 5 minut, myślę, i będę troszeczkę przed czasem. Jestem 5 minut przed czasem i kończy mi się bateria. Nie wzięłam ze sobą ładowarki, ale zobaczcie, jaki tutaj stwór siedzi. Wchodzę na dach i mam nadzieję, że nie będę ostatnią osobą. Mam nadzieję, że przyjdę jako pierwsza, bo wtedy łatwiej jest poznawać ludzi. Dobra, wchodzimy tutaj przez restaurację. Hi! Is that the way to the rooftop? Yeah? Terima kasih. <laughs> Ale miłe powitanie. Hi! Jakie miłe powitanie w japońskiej restauracji w ogóle jestem. Zamówię sobie wegetariańskie sushi, kochani. Jestem pierwsza, kochani. To jest nasz stół, a tutaj jest zachód słońca. Jakieś kropki mi wyskakują na ekranie, ale możecie zobaczyć, restauracja bardzo ładna z widoczkiem. Tutaj mamy menu i jak możecie zobaczyć, są opcje wegetariańskie zaznaczone takimi listkami, więc są bowle, ale już jadłam dzisiaj bowle. Mam ochotę na jakieś rolki. O, są maki wegetariańskie z ogórkiem, z awokado, z salsy z awokado. Mało wymyślne. O, tutaj są jakieś specjalne. Dobra, tutaj jest z czerwoną quinoą, z awokado, z grzybami shiitake. Co by tutaj jeszcze mamy? Dużo różnych opcji. Także, o, będę miała zagwozdkę, co tutaj wybrać. To jest w ogóle też ciekawe. Alfalfa, alfalfa, nawet nie wiem, co to jest. I z dynią, zobaczcie, rolki.
We're taking pictures. All of us can be in the picture.
Jestem już po spotkaniu i niesamowicie się bawiłam. Poznałam tak w ogóle super inspirujące osoby, że głowa mała. A w ogóle tak, to spotkanie było w japońskiej restauracji, więc zamówiłam sobie jakieś takie całkiem wymyślne sushi, które było z dynią, z ryżem, ale też z quinoą i z kilkoma jeszcze innymi rzeczami i z grzybami shiitake. Bardzo dobre było to sushi, aczkolwiek nie smakowało za bardzo jak sushi. Brakowało mi troszeczkę Glonów dookoła, bo akurat nie miałam zbyt dużo, natomiast bardzo smaczne i takie bardzo lekkie jedzenie było. Więc dzisiaj tak naprawdę to zjadłam tylko tę sałatkę, którą Wam pokazywałam i chyba 6 rolek sushi dostałam. Więc tak wyglądała szamka, a poza tym to poznałam raz, dwa, trzy, cztery, pięć mega inspirujących dziewczyn, każda siedząca w zupełnie innej branży. Jedna dziewczyna ma swój sklep, gdzie sprzedaje biżuterię produkowaną w Korei, ale sprzedaje ją w Stanach Zjednoczonych, bo jest ze Stanów. Druga dziewczyna jest coachem biznesowym i miała swoje biznesy w przeszłości, a teraz inspiruje innych. Druga dziewczyna też jest coachem, też biznesowym, więc tutaj akurat podobnie. Trzecia dziewczyna ma swoją własną firmę, którą otworzyła w 2017 roku. To jest firma produkująca na Javie, czy tam po polsku na Jawie, te pojemniki ekologiczne, czyli wykonane całkowicie w 100% z papieru. I Coca-Cola się do nich odezwała, że chcą do Costy. Ja w ogóle nawet nie wiedziałam, że Costa Cafe podlega pod Coca-Colę. To ona powiedziała, że w trakcie COVID-u odezwała się do nich Coca-Cola i nadal negocjują i prawdopodobnie Costa będzie zaopatrywała swoje restauracje w pojemniki, które są wytwarzane właśnie przez firmę tej dziewczyny, którą dzisiaj poznałam, <clears throat> która jest z Dżakarty. Wyobraźcie sobie, jaki to jest gigantyczny sukces w ogóle mieć tak dużą firmę, która jest teraz, ona jest jedyną osobą, która zarządza tą firmą, jest jedyną właścicielką tej firmy. Współotworzyła ją ze swoim byłym partnerem, ale wykupiła jego akcje, więc teraz jest jedynym po prostu właścicielem. No i jeszcze jedna dziewczyna otwiera, jest w spa i wellness i otwiera taką firmę, która będzie concierge, czyli jak ktoś będzie chciał przylecieć na Bali, to będzie się kontaktował z jej firmą, ona teraz tam wszystkie jakieś tam legalne sprawy jeszcze załatwia, będzie się mógł z nią skonsultować i jeżeli na przykład będą chcieli mieć jakieś tam zabiegi, nie wiem, na przykład botoks, wypełniacze, coś, wypełniacze, w zależności od tego, czy będą chcieli mieć szczękę z wypełniacze szczęki, sorry, brakuje mi słów po polsku. <laughs> Jaw fillers, jakoś tak lepiej to brzmi. Ogólnie to ona po prostu idealnie zna branżę beauty na Bali, więc będzie potrafiła całe takie ona i jej staff, który zatrudnia. Już chciałam powiedzieć zatrudnia. Mam dzisiaj taki wieczór, gdzie ciężej mi jest dobrać słowa po polsku.
Oni po prostu będą pod klientów takich bardzo ekskluzywnych układać cały plan wizyty pod kątem beauty w ten sposób. Więc na przykład jeżeli ktoś będzie chciał coś zrobić sobie z włosami, właśnie jakieś wypełniacze, czy botoks, czy masaż, czy mikrodermabrazja, po prostu prawie cały przekrój, to oni będą to ustalać i będą jakby dokładny plan ustalą. Więc poznanie takich lasek, które są tak niesamowicie zmotywowane, było mega spoko i w ogóle ja się tam stresowałam trochę przed tym, że o, wiecie, ja mam teraz strasznie niską samoocenę, tak od 3-4 miesięcy i mocno nad tym pracuję i czasami jest lepiej, czasami jest gorzej. No i właśnie przed takimi socjalnymi rzeczami, z takimi socjalnymi spotkaniami trochę się stresuję i mi się wydaje, że a co jeżeli nikt mnie nie polubi, a co jeżeli będę jakoś odstawać i tak dalej. Ale ta dzisiejsza grupa była taka, że po prostu każdy gadał i każdy miał coś ciekawego do dorzucenia i mam takie wrażenie, że każdy miał bardzo podobny flow, każda z nas. Więc to było po prostu niesamowite doświadczenie i cieszę się, że na coś takiego się zdecydowałam. W ogóle mogę Wam pokazać, że mam tutaj moje dzieci. Tutaj jest Peanut, a tutaj jest Zosia. Zosia, uwaga, dotykam Cię. Zośka, jak się ją obudzi podczas snu, to jej pierwsza reakcja to jest taka, że robi tak. Czytałam o tym, no i to czasami wynika z różnych traum psich i nie ma niestety co z tym zrobić. Po prostu jak się obudzi taka, to trzeba ją pogłaskać, uspokoić i tyle. O, niestety tak ma, więc zazwyczaj jak chcę ją pogłaskać, jak trochę przysypia, to mówię Zosia, mówię jej imię, trochę do niej zagaduję i wtedy jest spokojniejsza po prostu. Jutro idziemy z Peanut na operację. Peanut jutro będzie miała sterylizację. Najpierw zrobimy jej badania krwi, więc po badaniach krwi się okaże, czy robimy tę sterylizację tego dnia, czy trzeba będzie troszeczkę poczekać. Mam nadzieję, że już będzie można to załatwić tego samego dnia. Jeżeli tak, to już wszystko, to już jutro odbiorę ją też do domu po kilku godzinach. I trochę mi już wytłumaczyli u weterynarza, jak to będzie wyglądać. Musiałam z nią trochę poczekać, ale w końcu musimy mieć to za sobą. Strasznie się stresuję. Najgorsze jest to, że nie mogę jej opowiedzieć, co się będzie działo i na co powinna się przygotować. To jest właśnie najgorsze. Albo jak się wyjeżdża na jakiś wyjazd krótki, dlaczego nie można powiedzieć psom tak, żeby zrozumiały, ej, słuchaj, wrócę za 5 dni. Nie martw się, nie zostawiam cię samej, samego. Zobaczcie, jaki maluszek. Mój mały śpioszek. Stresuje się przed tą operacją bardziej niż ona, bo ona nie wie tak naprawdę, że będzie miała tę operację. Także trzymajcie kciuki jutro za Peanut, chociaż pewnie obejrzycie tego vloga, jak już będzie po wszystkim. Wiem, że na pewno wszystko pójdzie dobrze, ale z Zośką też się stresowałam. Więc duży dzień przed nami, dlatego kładę się spać i dziękuję Wam bardzo, że mi dzisiaj towarzyszyliście w takim w sumie wypełnionym po brzegi dniu, Wam powiem.
Trudnym, przyjemnym. W sumie dzisiaj to chyba przeżyłam wszystkie możliwe emocje, jakie się dało. Także dzień wypełniony po brzegi. Życzę Wam cudownego dnia, kochani. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki i bye bye!